Cześć kochani, witajcie, dr Patrycja Szachta, kanał Kupa Faktów o jelicie, ale to już doskonale wiecie i dzisiaj odcinek bardzo ważny, myślę dla większości z Was, a na pewno dla mnie, bo bardzo duża grupa moich pacjentów ten problem ma, bardzo duża grupa osób do Vitaimmun z tym konkretnym problemem trafia i to jest problem zaparć. Słuchajcie, kiedy mówimy o zaparciach? O zaparciach mówimy, mówiąc najprościej, kiedy nie możemy się wypróżnić. Czyli mamy problem z oddawaniem stolca, oddajemy go za rzadko, a przypominam, że prawidłowo oddawany stolec powinien być, słuchajcie, to wypróżnianie powinno się odbywać przynajmniej, słuchajcie, raz na 2 dni, ale normą jest również 2 razy dziennie, bez najmniejszego problemu i żadnego trudu. Osoby, które cierpią na zaparcia, niestety takiego komfortu nie mają. Ten stolec oddawany jest bardzo często z dużym trudem, jego konsystencja jest zbyt twarda, z tego prostego względu, że zaparcia wiążą się z nadmiernym odciąganiem wody. No i słuchajcie, bardzo często spędzamy godziny w toalecie, ale mówiąc sobie szczerze, bez większych efektów. I tylko osoba, która się z tymi zaparciami zmaga, wie najprawdopodobniej, jak olbrzymim jest to problemem. Cierpiąc na zaparcia, szukacie szeregu magicznych diet, słuchajcie, suplementów za miliony monet i wszelkiego rodzaju rozwiązań, które gdzieś tam ten problem pomogłyby Wam zredukować bądź całkowicie wyeliminować. Słuchajcie, natomiast pierwszym krokiem dla mnie zawsze jest to, co jest najprostsze i najłatwiejsze do wprowadzenia. W związku z powyższym to są takie moje tipy dla Was. Jeżeli jeszcze ich nie testowaliście, to zanim zaczniecie, słuchajcie, iść w bardzo szeroką, zakrojoną diagnostykę, spróbujcie tego, o czym Wam mówię. Numer 1, kochani, nawodnienie. Masz zaparcia, za rzadko się wypróżniasz albo wypróżniasz się z trudem, to odpowiedz sobie na pytanie, ile Ty właściwie pijesz w ciągu dnia? Mówi się o tych magicznych, słuchajcie, 2 litrach czy 1,5 do 2 litrów wody, to jest takie minimum, ale częstokroć osoby, które mają zaparcia, nie wypijają nawet 1/3 z tego, a często, słuchajcie, wypijają za mało w stosunku do ogólnych wytycznych, czyli trzeba troszkę zwiększyć tą podaż płynów w stosunku do zaleceń ogólnych dla populacji. Więc masz zaparcia, pierwsze co robisz, chwytasz butelkę wody i nie odkładasz jej przez cały dzień, albo nawet 2 butelki wody, czyli cały czas popijasz, cały czas nawadniasz swój organizm z tego prostego względu, że jak nie zapewnisz poślizgu w przewodzie pokarmowym, no to słuchajcie, nieposmarowane nie pojedzie, jak to się mówi. W związku z powyższym to jest rzeczywiście bardzo ważne, żeby o tą regulację perystaltyki od strony nawodnienia zadbać. Numer 2. Ile Ty się właściwie na co dzień ruszasz? Zobaczcie, kochani, jak my żyjemy. Do pracy najczęściej dojeżdżamy samochodem, bądź tramwajem, bądź autobusem i wracamy dokładnie tak samo. Po pracy z reguły jesteśmy zbyt zmęczeni, żeby cokolwiek zrobić. Właściwie nam się nie chce. A szkoda, bo często, słuchajcie, takie rozładowanie napięcia psychicznego jest doskonale obserwowane dzięki aktywności fizycznej.
I część z nas tak na dobrą sprawę jedyną aktywność fizyczną, którą w ogóle wykazuje, to jest pójście do najbliższego sklepu wieczorem po jakieś tam zakupy spożywcze. To jest, słuchajcie, duży błąd. Osoby, które mają problem z zaparciami, osoby, które zbyt rzadko się wypróżniają, muszą dbać o to, żeby ruszać się jak najwięcej. I nie chodzi mi teraz, słuchajcie, o treningi do triatlonu 5 razy w tygodniu, tylko chodzi mi o normalne aktywności. Spacery po lesie. Bardzo polecam, jednocześnie doskonale to wpłynie na Waszą psychikę. Słuchajcie, także taka kąpiel leśna i dla ciała, i dla duszy. Spacerujemy po lesie, spacerujemy gdziekolwiek, gdzie tylko możemy iść, tam, kochani, chodzimy i wdrażamy wszelkie inne aktywności fizyczne, które są w zasięgu ręki każdego z nas, czyli na przykład jeżdżenie, słuchajcie, na rowerze, pływanie, jak również dodatkowe aktywności, czy to jest siłownia, słuchajcie, czy aerobik, czy jakakolwiek inna forma sportu będzie wskazana. Ale tutaj zawsze zaznaczam i tutaj w tym filmie też podkreślę, pamiętajcie, i tutaj się sprawdza zasada, co za dużo to niezdrowo. Jeżeli tego sportu będzie za dużo, jeżeli aktywność fizyczna, słuchajcie, jest przekroczona, jeżeli chodzi o tą normę dla Waszego organizmu, to to też może zaskutkować tym, że nasz przewód pokarmowy się zbuntuje z tego prostego względu, że nadmierna ilość aktywności fizycznej skutkuje przejściową endotoksemią, bo w trakcie aktywności przewód pokarmowy jednak nie jest priorytetem naszego organizmu. W związku z powyższym, kochani, kilka takich treningów w tygodniu, czy codzienny spacer, a nawet dwa, jak najbardziej, ale nie przesadzajcie, słuchajcie, bo to nie o to chodzi, żeby gdzieś tam podejść, słuchajcie, w kategorię sportu wyczynowego, tylko żeby po prostu to nasze jelito pobudzić, żeby pobudzić perystaltykę jelitową. Dobra, czyli mamy tak, nawadnianie mamy, poruszanie tych naszych 4 liter z kanapy mamy i kolejny element, tu dopiero wchodzą, słuchajcie, suplementy, czyli probiotyki. Przede wszystkim, może zanim wejdę w probiotyki, przyglądamy się Waszej diecie, czyli czy jeżeli dieta jest, powiedzmy sobie, mało zbilansowana i bardzo mocno zachodnioeuropejska, czyli w większości jecie, słuchajcie, 10 produktów, to jest biały chleb, żółty ser, pomidor, ewentualnie ketchup i jakiś tam, słuchajcie, ogórek, parówki, salami, na tym gdzieś tam kończymy, czy ziemniaki, ewentualnie z warzyw marchewka, no to nie spodziewajcie się, że ten Wasz przewód pokarmowy będzie z Wami współpracował. Jeżeli my chcemy pobudzić perystaltykę jelitową, wprowadźmy, słuchajcie, na swoje talerze błonnik pokarmowy. I to jest rada zawsze podstawowa i to jest ważniejsze niż jakakolwiek suplementacja. Wprowadzamy błonnik pokarmowy w postaci naturalnych rzeczy, czyli surowe warzywa, surowe owoce, pełnoziarniste, słuchajcie, kasze, czy pełnoziarniste pieczywo, otręby, tego typu rzeczy. I sprawdzamy, słuchajcie, jak to poruszy nasz przewód pokarmowy, a włókno roślinne pięknie potrafi go poruszyć. Aczkolwiek to też, słuchajcie, na dwoje babka wróżyła, bo częstokroć możecie się w tak zwanych Google'ach, czy gazetach, czy jakichkolwiek mediach popularno-naukowych spotkać z faktem, że każda osoba, która ma, słuchajcie, problemy z zaparciami, powinna zwiększyć ilość błonnika. To czasami działa paradoksalnie w drugą stronę, ale o tym nagram kiedyś osobny film. Natomiast jeżeli patrzysz na swoją dietę racjonalnie i widzisz, że tego błonnika tam naprawdę praktycznie nie ma, bądź jest go bardzo mało, to też jest Twój jeden z pierwszych kroków, które należy wprowadzić, żeby To swoje jelito poruszyć. Pamiętajcie, że najlepszym przyjacielem błonnika jest woda, bo jeżeli Wy wprowadzicie większą ilość błonnika pokarmowego, a nie zwiększycie dawki codziennie spożywanych płynów, to słuchajcie, macie paradoksalnie efekt odwrotny, czyli nie tylko nie będziecie się lepiej wypróżniać, ale u niektórych jeszcze te zaparcia mogą, słuchajcie, przybrać na sile. Także błonnik plus woda to jest związek idealny i nie rozłączajmy, słuchajcie, tych dwóch elementów. I probiotyki, tak? Troszkę rozpoczęłam przy okazji diety, ale dieta jest podstawą, suplementacja jest zawsze uzupełnieniem diety. Probiotyki mogą przepięknie ruszyć przewód pokarmowy, szczególnie u osób, u których problem zaparć wynika z zaburzonej mikroflory jelitowej. Czyli jeżeli, jak do tego dojść? Jeżeli Twoje problemy z zaparciami pojawiły się gdzieś tam w następstwie antybiotykoterapii, czy innego wdrożonego leczenia, czy stresu, który też silnie na mikrobiom i w ogóle jelito wpływa, i czujesz ogólnie, że ten przewód pokarmowy pod kątem bakteryjnym no nie śmiga, czyli na przykład oddajesz gazy o bardzo nieprzyjemnym zapachu, no wiadomo, że masz problemy z perystaltyką jelitową, pojawiają się wzdęcia, przelewania, bulgotania, bóle brzucha, to może świadczyć o tym, że masz problem z uszkodzoną mikrobiotą jelitową, która jest bardzo istotnym elementem prawidłowej perystaltyki, chociażby dzięki temu, że z błonnika, który jej dostarczamy, wytwarza bardzo duże ilości krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych stymulujących perystaltykę jelitową. Na pewno, kochani, wiecie, o czym mówię, być może nawet nie wiecie, że wiecie, ale maślan sodu. Bardzo popularny suplement, który ma na celu odtwarzanie tego, co w zdrowym jelicie przez zdrowy mikrobiom powinno być wytwarzane, czyli kwas masłowy. W związku z powyższym warto zainteresować się, słuchajcie, probiotykami, wdrożyć dobry probiotyk wieloszczepowy i zobaczyć, jak to zaskutkuje. Podkreślę tutaj, słuchajcie, taką radą dla Was, że będzie to, że najlepiej, jeżeli chodzi o zaparcia, sprawdza się, słuchajcie, probiotyk wieloszczepowy, a nawet probiotyki wieloszczepowe, bo im więcej tych szczepów probiotycznych dojdzie do uszkodzonej mikrobioty jelitowej, tym większa jest szansa na to, że perystaltykę ruszymy. Także tutaj, słuchajcie, 1-2 probiotyki wieloszczepowe dobrej jakości nie będą, słuchajcie, złym rozwiązaniem, chyba że, i to kolejna wskazówka dla Was, jeżeli chodzi o zaparcia, chyba że macie IMO. Coraz częściej mówi się o przerostach bakterii w jelicie cienkim, czyli sytuacji takiej, że z uwagi na uszkodzenie przewodu pokarmowego, bo na przykład, słuchajcie, mamy zbyt małą ilość kwasu solnego w żołądku, bo nadużywaliśmy farmakoterapii, bo mamy uszkodzony mikrobiom jelitowy, słuchajcie, bo mamy chorobę wrzodową żołądka dwunastnicy i szereg innych czynników, które mogą tak na dobrą sprawę sprzyjać rozwojowi tego przerostu bakteryjnego w jelicie cienkim, doprowadziliśmy do faktu, że nasze bakterie z mikrobioty jelitowej przeszły do jelita cienkiego, czyli tam, gdzie powinniśmy trawić i wchłaniać, ale absolutnie i na pewno nie powinno być tam bakterii w takiej ilości. I słuchajcie, bardzo charakterystycznym objawem tej manifestacji IMO, czyli przerostu bakterii produkujących metan, jest właśnie to, że mamy problemy z zaparciami. Czyli jeżeli, słuchajcie, macie wielki ciążowy brzuch i do tego towarzyszą Wam zaparcia, To bardzo ważnym krokiem jest to, żebyście przeleczyli się na IMO, czyli wykonali wodorowo-metanowy test oddechowy, ponieważ samych testów metanowych wykonać póki co jeszcze nie możemy. Takiej diagnostyki nie ma dostępnej w naszym kraju, więc ten wodorowo-metanowy test oddechowy będzie rozwiązaniem. I czasami się okazuje, że to, co było Waszym problemem przez lata, czyli zaparcia, na które cierpieliście od dłuższego czasu, wynikają przede wszystkim z tego, że Wy macie problem z IMO. Usunięcie nadmiaru bakterii z jelita cienkiego prowadzi bardzo często do tego, że zaparcia, z którymi się borykaliście przez lata, tak na dobrą sprawę ulegają znacznej redukcji albo udaje się je całkowicie wyeliminować. W związku z powyższym z mojej praktyki uważam, że każdy pacjent, który ma tego typu problem, badanie na IMO powinien sobie gdzieś tam w toku diagnostyki wykonać. To są, kochani, moje tipy dla Was, takie najprostsze do wdrożenia wskazówki, które rzeczywiście mogą Wam pomóc, jeżeli problem z zaparciami jest również Waszym problemem. Natomiast pamiętajcie, dla każdego coś innego, nie u każdej osoby przyczyna zaparć jest dokładnie taka sama. Jeżeli te wskazówki Wam nie pomagają, zwróćcie się do specjalisty. Zapraszamy również do nas, do Centrum Medycznego Vitaimmun. Zrobimy dokładną analizę tego, od czego Wasze zaparcia się rozpoczęły i z czego może wynikać Wasz problem. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia przy okazji kolejnego filmu. Trzymajcie się, kochani. Cześć!